Cześć, z tej strony Chmura mówi, a dzisiaj Najsłodszy, czyli książka napisana kciukiem przez Michała Figurskiego. Data premiery to listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Autor oddaje nam swoją historię na trzystu dwudziestu stronach, a wydało ją wydawnictwo Wielka Litera i na stronie tegoż wydawnictwa, czyli wielka litera kropka p l, czytamy o Michale Figurskim, co następuje. Michał Figurski, urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, to dziennikarz i prezenter radiowy związany z Rozgłośnią Harcerską, Radiem Z, Radiem Kolor, Radiem R M F F M, Eską Rock. Był współzałożycielem Antyradia. Współtworzył i prowadził wiele programów telewizyjnych, między innymi w stacjach T V cztery, Polsat, Polsat News. Obecnie poza prowadzeniem codziennej porannej audycji w Antyradiu pełni funkcję menedżera kreatywnego w Radiu Z. W roku dwa tysiące piętnastym przeszedł wylew krwotoczny wywołany cukrzycą. Te doświadczenia skłoniły go do powołania i prowadzenia Fundacji Najsłodsi, która zajmuje się edukacją i profilaktyką cukrzycy. I jeszcze opis książki pochodzący z tej samej strony. Mów mi Michał, Michał Figurski. Mam licencję na wszystko. Radio? Proszę bardzo. Gdy mam powiedzieć w porze największej słuchalności, ogłaszając zabójcze wyniki wyborów, drodzy państwo, kurwa mać, nie ma problemu. Zorganizować koncert Perfektu w ścisłym centrum, zakorkować Warszawę o ósmej rano w poniedziałek i dogadać się z policją, żeby przed kamerami skuła Grzegorza Markowskiego? Przyjemność po mojej stronie. Poprowadzić program telewizyjny na żywo w trakcie udaru krwotocznego? Do usług. To wszystko ja, taki już jestem. Tylko że to pozór. Mam osiemnaście lat, gdy słyszę wyrok cukrzyca insulinozależna typu pierwszego. Raz waży sześćdziesiąt trzy kilogramy, innym razem sto trzydzieści sześć. Niemal tracę wzrok, a moje ciało się rozpada. Impreza trwa jednak w najlepsze, jutra przecież nie ma. Aż w końcu słyszę głos pielęgniarki. Zamknij się wreszcie. Nie jesteś w telewizji. Nie żyje się dwa razy, a tryb nieśmiertelności się skończył. W każdej chwili może pojawić się napis Game Over. To moja historia. Spałem coraz mniej i coraz częściej odreagowywałem ciężką pracę alkoholem, niczym gwiazdor rocka wybudzający się w różnych hotelach na terenie całego kraju i leczący w biegu kolejnego kaca. W moim życiu wszystko było za głośne, za szybkie i na wczoraj. Żyjąc w tym obłąkanym tempie, nie miałem ani chwili, aby pomyśleć o własnym zdrowiu. Tego nie było na liście moich codziennych obowiązków. Jedynym przejawem troski o siebie były zawsze obecne w kieszeni pen z pełnym nabojem insulinowym i malutki glukometr, ale używałem ich nieregularnie i niezgodnie z przeznaczeniem. Innymi słowy, traktowałem je jako atrapy, którymi kupowałem sobie spokój ducha i zaufanie lekarzy. Zagłuszałem tym swoje wyrzuty sumienia. Wmawiałem sobie, że dbam o siebie i mam swoją chorobę pod pełną kontrolą. Stawałem się kłamcą doskonałym, a moje tłumaczenia wydawały się nadzwyczaj sugestywne i skuteczne. Michał Figurski, fragment książki Najsłodszy, autobiografia pisana kciukiem.
Książkę możemy podzielić na dwie części. Jedna to oczywiście autobiografia Michała, druga, nie mniej istotna, to wypowiedzi ekspertów, lekarzy, którzy albo zajmowali się Figurskim, albo przekazują ogólną wiedzę o cukrzycy i jej ewentualnych następstwach. Obie te formy się w Najsłodszym przenikają i doskonale uzupełniają. Czasami spotykam zarzuty dotyczące autobiografii i biografii mówiące o ich potencjalnej stronniczości, bo to raczej jasne, że ich autorzy będą się starać przedstawiać siebie czy głównego bohatera z tej lepszej strony i bardzo się cieszę, że Figurski nie poszedł tą drogą. Nie wybrał ze swojego życia fragmentów, które robiłyby z niego ofiarę, a bardzo dobitnie pokazał, że ofiarą tą stał się w bardzo dużym stopniu na własne życzenie. Mogę nawet powiedzieć, że to poniekąd zaskakujące, bo przyznając się do tak rozrywkowego stylu życia, zupełnie niesprzyjającemu cukrzycy, mógł Figurski ściągnąć na siebie masę nieprzychylnych komentarzy, a pomimo tego postanowił niczego nie ukrywać. Cytat. W tym czasie wraz z żoną staliśmy się celebrytami pełną gębą. Wiązało się to z określonym stylem życia, czyli sprzedawaniem siebie na lewo i prawo. Dzięki temu nie mogłem narzekać ani na brak pieniędzy, ani popularności. Nie służyło to mojemu zdrowiu, bo piłem z ludźmi na mieście. Życie wciąż było niekończącą się imprezą. Mieliśmy pieniądze, tak zwanych przyjaciół, mnóstwo czasu. Stawałem się coraz bardziej krnąbrny, nie słuchałem żadnych rad. Wydawało mi się, że znam absolutnie najlepszą receptę na zdrowie i udane życie. Zawsze mówiłem, że jestem pijakiem, ale nie alkoholikiem. Nigdy nie musiałem się napić. Nigdy również nie piłem w samotności. Może dlatego, że ciągle zdarzały się jakieś okazje, a jeśli ich nie było, to sam je prowokowałem. Kiedy przychodził weekend, nie potrafiłem wypić tylko jednego kieliszka i odstawić butelki. Musiałem się upić. Tak, miałem zdecydowanie problem z alkoholem. Nawet zgłosiłem się do psychologa, ale on w jakiś sposób zminimalizował moje obawy. Dostarczył mi argumentów, że wszystko mam pod kontrolą, więc dalej beztrosko uprawiałem swoje pijaństwo. Dziecko nie przeszkadzało w moim stylu życia, bo gdy masz duży dom, to potrafisz schować się z imprezą. Gdy znajomi przychodzili do nas z dziećmi, to one nie przebywały z nami, a bawiły się w innym pokoju. Zresztą nie piliśmy przy dzieciach na umór i nie dochodziło do ekstremalnych sytuacji, że tata nagle się przewracał albo zasypiał na sofie bez spodni. Zresztą, jak wiadomo, trening czyni mistrza, więc z czasem nabyłem takiej odporności na alkohol, że mogłem wypić naprawdę sporo i nie było po mnie nic widać. Z czasem pojawiały się sygnały, że jest ze mną kiepsko, bo w trakcie imprez odcinało mi kontakt z rzeczywistością i zasypiałem. To był znak, że mam za wysoki cukier. Nie docierało do mnie jeszcze, że to była jedna z wielu oznak hiperglikemii. Koniec cytatu. Książka ma tytuł Najsłodszy. Okładka książki też jest pozytywna, kolorowa i zachęcająca do sięgnięcia po nią. Treść natomiast, pomimo przystępnego języka, jest gorzką historią zakompleksionego człowieka z przerośniętym ego, który przez wiele lat za nic ma swoje zdrowie i żyje Jakby miało nie być jutra. To o tyle zaskakujące, że czytając opisy sposobu pracy i życia Figurskiego zastanawiałem się, ile w takim trybie wytrzymałby zupełnie zdrowy organizm, nie mówiąc o człowieku chorym na cukrzycę. Znaczna część tej książki powoduje przez to, że można mieć do autora sporo zarzutów i czuć do niego nawet swego rodzaju niechęć, biorąc pod uwagę jego zachowanie, ale warto dotrzeć do końca i do wniosków Figurskiego dotyczących jego choroby i życia w ogóle. Gdybym miał opisać tę książkę jednym słowem, byłoby nim słowo szczerość. I bardzo to w tej autobiografii cenię. A przed nami ostatni już dzisiaj cytat. Gdzieś głęboko w mojej podświadomości wiedziałem, że w końcu kiedyś dopadnie mnie wylew. Czułem, że lata zaniedbywania, wszechobecnego w moim życiu napięcia i stresu oraz niekontrolowane spożycie różnych używek zrobią swoje. Mając w pamięci koszmarny widok umierającego po wylewie i na moich rękach ojca, żyłem w strachu, niejako przejmując śmiertelne dziedzictwo. Od tamtego lipcowego dnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku ślepo i konsekwentnie zmierzałem do identycznego finału. Być może właśnie wtedy uznałem, że jestem skazany na taki, a nie inny los. I być może dlatego nie starałem się go nigdy zmienić, poddając się w walce z przeznaczeniem. Psychologia z pewnością jakoś nazywa ten syndrom, co nie zmienia faktu, że widząc kres człowieka tak mocno określającego mój byt, stworzyłem dla siebie podobny finałowy scenariusz, który prawie się ziścił. Koniec cytatu. Dobrze, że finałowy scenariusz ziścił się prawie, a nie zupełnie. Ja teraz żegnam się z wami jak zwykle, dziękując za wasz czas. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.